Cześć siemanko, witajcie z tej strony Boluś, a ja witam was w kolejnym odcinku z Rocket League. Ze mną oczywiście Choposzki, czyli Adaś.
Elo, elo.
Jest też i Tanas.
Cześć.
I jesteśmy po meczu Polski. Kurwa, nie wierzę, że to się udało, nie?
Do boju Polska.
Do boju Polsko dzisiaj tutaj troszkę innym sprzętem wyjeżdżam. Eee, Tanas postoi na bramie, na razie.
Teraz.
Jedziemy w to.
Tak szybko to jeszcze wody nie odłożyłem.
Tanas? Brawo Adaś. Ogólnie no takie emocje, że dajcie spokój, ja jeszcze jestem cały spocony, żeby to tak można było powiedzieć.
Jak Pazdan.
Emocje sięgały zenitu i po prostu kurwa, ja mówię, no po naszych to był taki spokój, że chyba takiej żadnej reprezentacji dawno takiej nie widziałem.
O kurde.
O kurwa.
On mnie wyciulał.
Dobra, jakoś to przegiąłem, ale nie dzisiaj o tym gra, bo skupmy się, skupmy się na grze.
No Kung Fu Pazdan jest.
Aj, trochę źle zgrałem, sorry Adam. Brawo.
<laughs>
My gramy ogólnie w trzech, nie? Ale jebańcy dobrze są, mówiłem, że będzie ciężko.
Ule bum.
Bo ogólnie gramy sobie rankedy.
Tak.
Co się stało? Gdzie ja jestem?
O, każdy tu lata widzę. Ja pierdzielę.
Nie wiem, nie, byłem do dupy ustawiony, tak kamerę nie miałem.
Tanas, brawo Tanas.
To nas na linii.
O Boże, zobaczcie co się dzieje.
Żeś wypchał.
Ej, ja nie wierzę. Normalnie niczym Polska, nie wiem, Gibraltar? Tylko że dajemy, na razie dajemy radę.
Nie no, może nie Gibraltar, dobrze gramy w obronie, taka bardziej Polska-Niemcy.
Je. E, tak, taki bardziej Pazdan.
Na remis.
Nie, nie, bardziej nie będę się tutaj skupiał dzisiaj na gadaniu.
Za nas?
Tanas to twoja, szybko. Brawo.
Wybił.
Boże!
O luju.
Co to jest za team? Kurwa Galaxy Team czy coś?
Galacticos.
To, ej. Dobra, nie, nie gadamy, tylko...
Ale dobrze, dobrze. Lubię, lubię takie mecze, gdy nie tylko, wiesz, nie tylko gramy w ataku, ale też dużo w obronie, co nie?
Ja też lubię, bo coś...
Bo to uczy się. Że oni dużo robią akcji, ale na razie zero z wykończenia.
Jest. O Boże.
Dobrze, Woluś. Przytrzymajmy tę piłkę tutaj.
Wyjdzie z nią? Wyjdę.
Tak. Ale mnie wypchnął ktoś.
Dajemy, dajemy, chłopaki.
O, fuck.
Kurde, jak strzelimy tutaj naprawdę bramkę.
A nas?
Tanasowi mu trzeba pomóc.
Wiem, cofam się.
O Boże.
Nie lubię takich piłek, ale nie było szans, żeby ktoś tutaj...
Sino, że... Co grają, ty?
Kurde, mnie zblokował w powietrzu, upadł na mnie. Czaisz?
Brawo, Tanasik.
Kurwa, wybił.
Woluś teraz stań na chwilę.
Nie, nie da rady. O!
Ale zmieścił ją.
Nie zmieścił.
Przecież nie masz...
Wybij, wybij Tanas.
Nie dobił.
Brawo, Tanas. Ole poszedł po bandzie balcerzak.
O, sorry.
Dobra, luz.
Miałem, miałem nitro, więc... Wybacz mi, ale dobij.
Aj, tutaj. Ciężko, ciężko było.
Nie mam nic.
Wiem.
Tanas na razie tam broń, bo dobrze ci to idzie. Przewrotka, madafaka.
Nie trafiłem?
No fajny, fajny mecz, tak naprawdę. Jak, jak Polska-Niemcy na, na Euro, tak co nie?
Naprawdę, fajnie się gra, no.
Akcja, z, akcja za taką akcję, więcej my w obronie, ale kombinujemy
Mm.
Boże, czemu mi przypierdoliłeś?
też.
Któryś?
Chciałem w powietrzu wreszcie skoczyć, nie wiem kto ci zajebał, ale ja czekałem poza polem karnym, że tak powiem, na piłkę, więc
Pozdro.
Ja pierdolę.
ta nas...
Kurde.
O, się nie udało. Ale ta akcja, przyznam
Masakra, w drugiej minucie dopiero
Czekaj
szczerze,
bramka pierwsza.
chwilę.
warta.
Co tu się dzieje? Jak długo w Polsce będą działy się takie rzeczy, drodzy państwo?
Kurna, fajna obrona, ale później tamten s...
Ej. To team, team, na stówę.
Team, team, no team, no. Weteran jest, nie, nie oszukujmy się.
My też team, chyba.
Ogólnie nie mamy Tanasa. To mnie boli.
Jestem, jestem.
Aha, zajebiście.
Bolek.
O, zajebiście.
Uuu, wybiłem.
Obrona.
O kurwa.
Ten jobany.
Wasza.
O, ale poleciałem w powietrze.
Co? Nie mam nitra, żeby to wygrywać z nimi, kurna.
Mówię, ja też sobie wyskoczę w powietrze, a też zaryzykuję, tak? Będę niczym tak ty.
Brawo.
O, kurde.
Ale mnie tu ściągnął. O kurwa.
Mamy gola, nie.
Boże.
Wybij, wybij, wybij.
Dobrze.
Ja tu, ja tu już powoli wracam. Momencik. Ej, Sino. Ja oni tak ogarniają bandy, że ja... Tanas, twoja mocna.
Do nas wyjeżdżaj.
Dobra, dobra, luz, może być.
Czy nie?
Nitro się skończyło, czekaj. A, zabrałem, dobra.
Oluju. Zajsam. O, nie wierzę.
Boże.
Jest, odbiłem na poprzeczkę.
Co oni robią?
Pięknie. Ej, nie, nie jest źle.
Kurna, jak ona się przede mną musiała polecieć za wysoko.
Aj, czekaj. Ja pierdolę, jak on kontroluje tak piłki?
Jebane, zdążyłem.
Poszedł akcją. Na przepał, ale kurde, już nie, nie później to już nie mogłem kontrolować.
No nie mam. Brak nitra.
Ty nawet, o Boże, z nimi nie polata.
Lecą, ty.
Odbiłem.
O Jezus, myślałem, że to będzie gol, ale...
Boże. Paki.
Nie mam nitra. To jest najgorszy brak nitra.
Pusta? Kurwa, nie miałem nitra.
Pusta jest.
Kurwa.
Uuu, co oni tu robią? Który tu... A.
Możesz wybrań. Ale nie dośrodkowuj.
Teraz musicie w to wchodzić.
Ja jadę.
Obydwoje, brawo.
O, tam, tam, tam.
Jeszcze kurde.
Dobrze.
Sino, naprawdę, ja aż nie wiem co komentować, bo...
Mamy dwanaście sekund.
Czy już? A nie.
No ale kurwa, teraz to już nie przyjmiemy tego. Nie, nie zdążysz Tanas.
Chociaż, chociaż, chociaż jest Tanas mistrz.
Tanas!
Nie mam pytań, co on zrobił.
Tanas, kurwa, nie wierzę, że nie uwierzyłem w ciebie, nie ja ci... Co zrobił Tanas?
Co zrobił mistrz?
Sekunda do końca.
Kozłu.
Kurwa, polska reprezentacja, moim zdaniem Tanas na Euro dwa tysiące czterdzieści osiem. Po emeryturze.
Jak nic. I to, i to samochodem marki Polonez.
Tanas, stań jednak, stań Tanas jednak. O dobra, jedź i później stań. Patrz, pierwsza piłka.
O Jezus.
Jedź Tanas i chodź tu. Tanas, staniesz?
Mogę... Ja, yy, ja na drugą polecę.
Stój Tanas, bo się będziemy na widły leci, będziemy to zbierać później.
Tanas niech na razie poczeka.
Nie, Adam, nie.
Dobrze, dobrze, poszliśmy w kolejną stronę. Wybita nas? Czy tam Bolek?
Wybiłem.
Nie wiem, kto to był.
Ciu, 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 leci fajnie.
To będzie, to będzie.
Kurde, nie. Zbyt dużo ich tu było.
Ojej.
A mnie wykur...
Adam?
wywalił? O Jezu, gdyby ktoś to...
O!
Ty Tanas cały czas stój, nie ma co ryzykować.
Bez nitra, żal. I co? Ach! Popełnili naprawdę jeden z dużych błędów.
Ole tu teraz mi zdążył to wybrać. Tanas?
Oni...
Nie, stój, stój teraz. Brawo, Tanas.
Dobrze. Ale to jest... Wyjebał tam.
Mhm.
Wyjebałem tamtego.
Przeleci, dobra, super.
Ale, ale, ale. Moja?
Brawo.
Dobrze. Na uwolnienie i teraz...
Jezu, co tu się dzieje? Ja nie wiem, ten mecz będzie trwał, chyba dogrywka będzie i karne potem.
Tak. Zajebałem nitro. Teraz?
Boże, Tanas z mistrzem.
Wyjebałem.
O Jezu. <laughs> To jest kurwa podniebny mecz jakiś, ty.
Kurde, na słupek i tak leciałem.
<clears throat>
O Boże, jak on to uderzył?
Ale nie ma, nie ma. O, jest!
Patrz, jak obroniłem, ty.
Obok, obok. Boluś to samo, zajebiście, zostaw. Spróbuję coś z niej zrobić. Kurde, nie trafiłem.
Chłopaki, pusto.
Obroni, obroni.
Bronił.
Czekaj, czekaj.
Boluś, dograj jakbyś mógł.
Boże. Sino, Sino, co się dzieje, ty?
Ach.
Chłopaki.
Bolek, Bolek, uważaj. Dobrze.
Wiem, tyłem byłem. O kurwa.
To jest najgorsza piła, jaka może być teraz.
Zblokowałem go chyba? Tak, zblokowałem go.
O Boże.
Ja pierdolę, nie ma, nie ma, chłopaki, nie ma, nie ma, nie ma, szybko, brawo.
Dobrze, zblokowałem tego jednego.
Co się dzieje, co za mecz, nie wiem, to będzie, to się nagrywa, to będzie na YouTubach.
Na nas. Na nas dzisiaj, kurde, jak... O, jaka blokada.
Chłopaki, nitra nie mam.
Zaraz, zaraz się zmienię.
Prosto w...
Tu trzeba wyjebać tą piłkę daleko.
Moja.
Wyjeb to. Jadę tu.
Po flamce. Jeszcze niech mi wróci.
Stoję.
Niech mi wróci.
Potem zbiorę.
Jest!
Jest gol!
Jest!
Co zrobiliśmy?
Kurwa, mamy to! Normalnie ucieszyłem się jak na
Kurde.
Easy.
tym. Ograć tak.
Jak, jak po karnym Grzegorza Krychowiaka dzisiaj, nie?
Nie no. Nie wierzę, nie? Aż kurwa zakręcę wam na plecach ten. Patrz. Madafaka, robimy bączka, nie?
Tam pojechałem.
Boże, Tanas, no twoja bramka zrobiła furorę, powiem tak, najlepszy mecz, nie wiem.
No.
Find mecz, dawaj Tanas, lecimy dalej.
Tak, mecz forever, kurde.
Ja pierdzielę. Coś miałem zrobić, ale nie, nie wiem co, bo... Siny, takiego meczu jeszcze w Hurtworldzie nie było.
Weteran wyszedł. Weteran wyszedł.
Trafiliśmy, trafiliśmy na tak dobrych przeciwników, żeby z nimi wygrać, ale to
Pojechałem.
Ale widzisz?
niczym reprezentacja Polski.
Tak jak mówiłem na początku meczu.
No.
Easy.
Ach, pięknie panowie, pięknie.
To jest najlepsze.
Ile tam mamy? Ja pierdzielę dziesięć minut na pierwszy mecz, no ale warto grać takie mecze. Nie pokomentowaliśmy za dużo, ale naprawdę emocji co niemiara.
No. Nie, ale, ale najlepsze komentarze były podczas akcji, więc jest dobrze.
Podczas akcji były, tak, jest dobrze, jadę na piłkę, Tanas, zostajesz na bramie, bo dobrze ci szło.
Znów weteran jeden.
Bo z tym autem to i tak nic nie mogę zrobić.
Dobra, stoję.
Później jak będziemy grać, to ci dam.
Sorry bardzo.
Chyba tylko ten nitro mi zajebał jeszcze. Dość, że stoję w bramce, to jeszcze mi nitro zajebał.
Dobra, sorry, nas... Kto?
Nie, spodziewałem się, że jesteś tutaj. Nie widzę cię na boku, bo nie mogę jeszcze rozszyfrować tego sterowania kamerą na boki, co nie?
Ole mnie uderzyło.
No boki też nie mam. Ale patrzyłem na tamtych, na tym, z przodu czasami widziałem, że jeszcze tylko ten chłop.
Dobrze, dobrze, Bolek.
Nie daj mu uderzyć.
A, uderzył. O bandę skręcił i najechał.
Bolek.
Podanie.
Co ty wjechał w Niemek? Grzesiek Krychowiak.
Wracają ci.
Kurwa, kolejni jacyś. Jestem hardcorem.
Co jest?
Ja sorry, ale muszę jechać wziąć jakieś nitro, bo...
Ole mi to zabrał. Ole, piękne. To piękna akcja. Kolejni, kurde, naprawdę.
Ale tu ich blokuję, żeby nic nie mogli zrobić.
Uwaga, jedzie tu nas.
O, jak to pięknie chciałem wyprowadzić. Naprawdę ten samochód jest przekozacki, jeśli chodzi...
Kurde.
Przewrotką. Ja. Jeszcze raz.
Dobra, wracać, wracać, wracać.
Ty nie baw się w Shaqiriego.
Jeszcze raz. Dobra, dałem radę. Dobrze, jest to w tamten koleś to...
Adama. Albo Bolka.
<gasps> Adam, wybij proszę. Przepraszam, mój błąd. O, jakie okno.
Ole gol.
Mm.
Jakie okno.
Nie ma
Sorry.
Sorry, trochę żeśmy spaprali teraz tą akcję.
szans, ale... Ale to do nas nawet jakbyś stał na bramce, to nie wiem, czy to byś wygrał.
Myślałem, że, myślałem, że na mnie idzie i wyjechałem.
Ale okno. Niczym wczoraj wczoraj.
Że próbowałem ją wybić, jak najlepiej.
Niczym wczorajsze wczoraj. Naprawdę super to powiedziałem. Ciśniemy dalej, nie? No to tam też straciliśmy kiedyś bramkę.
Tak, tak. Gramy. Ja lecę na pierwszą. Ale wyjął.
O Jezu, jestem pod bramką u nich, ty.
O.
Tanas sam na ich dwóch.
Już przyjedzie może, co?
Ale błąd. Tanas zostań spokojnie. Ale przelobowałem pięknie. Wolego wracaj się i ogień.
Nie mogłem.
Wybijecie to, czy...
Nie, gol jest.
Kurde.
To...
Masakra.
Weteran? Nie, no weteran tam.
Byłem pewny, że uderzy to szybciej.
To była, to była, to była jedna wielka zmyłka.
Tutaj gdybym miał nitro, to bym to wybił, ale nie miałem nitra i nie miałem jak go wygonić.
Tu myślałem, że będzie ten.
Ja myślałem, że Bolek obroni i mówię, nie jadę.
No ja też myślałem, że on to szybciej uderzy, on tak... O ja pierdzielę, jakie auto ma. Dobra, wstań, ja stanę teraz chwilę.
Jadę.
Zobaczymy, co z tego wyjdzie.
No to nas leci na pierwszą.
Tamten fajnie się szykował na to. No ale tutaj jak widzicie...
Kurde, go na nienawidzę tej bandy.
O kurwa, nie trafili.
Zajebiście, zajebiście, ale wyjął.
Jadę teraz w to.
Czekaj. Nad Bolkiem przyfrunąłem i do końca. Z tego może być dobra akcja?
Jebnij. Kurwa, Adam.
Kurwa, sorry, nie, ale byłem w miejscu stałem, no w miejscu stałem. Tylko wiesz, chciałem ją w powietrze, a ona skozłowała przede mną. Nic z tego nie mogłem zrobić.
Brawo, brawo.
Zablokowana.
Ja nie wiem, co mam takie, jak widzicie, podskakuję kurwa przy tych akcjach.
A.
O, ale im się odrowałem.
Kurwa, ale ale to dziwne.
Sorry, pany.
Ja.
Ja nie zdążyłem, bo nie było nitra.
Szedłem.
trzy zero, ciężko.
Tym razem <laughs> mają szczęście w wykonaniu.
Dobra, nie ma, nie ma co stać. Ostatni na bramce i tyle, moim zdaniem. Bo już tu nie ma czego, nie ma co tu bronić.
W tym momencie. W tym momencie tak.
Musimy, musimy iść pełną ofensywą i tyle. Tanas jedź se po nitro, jak jesteś z tyłu i tyle już.
O.
Kurwa.
No to jest po nitro, no właśnie widzę, kurwa. Wiedziałem, że tak będzie.
To tak jest zawsze.
O Boże.
Pierdolę. Wybił to.
No dobra.
Z Bolkiem żeśmy się zderzyli.
Nie.
Tak, z tobą się zderzyłem w powietrzu. Zostaw.
Nie. <laughs> Nie, zostaw mnie.
Bolek.
Zostaw mnie. Zostaw mnie. Kurna, jak on to wyjął.
Ale podanie. A myślałem, że tam jesteś jeszcze.
Nie, odwróciłem się z powrotem. Fajnie, bo wleciałem w nitro.
O kurwa, Tanas, uważaj. Teraz wyjdź!
Wyjął. No, abyś Bolek to trafił, to ja bym na
Nie, chciałem zostawić to.
Patrz, trafił.
sępie już więc.
Ej, gadają ze sobą.
O Jezu.
Gadają ze sobą na stówę. E, brama.
Bolek. Ja
Gadają ze sobą, bo tamtemu zostawił tą piłkę, stary. Patrz tu, widziałeś?
No.
Zjechał mu. Kurna. No to nas porobili, no. Masakra.
Nie ma szans.
cztery zero.
Takie bramki. Po ziemi można bronić, ale
Tam straciliśmy pierwszą bramkę to w drugiej minucie dopiero, nie?
Jadę.
ja zostanę chwilę.
No go wyjebałem.
Jedna bramka by nam się przydała.
No, już nie ma co stać.
O, serio?
Kurwa.
A ja.
I obronią pewnie. Kurna. Jedyny strzał chyba w światło bramki w tym meczu z naszej strony.
Dobra, dla nas. Jest, jest pusto tam.
To full ofensywa. I, i za
Nie, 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 nie.
Za wysoko.
mocno, kurde, bo ja w dziwnym kącie i nie widziałem tej piłki. Widzę, że oni teraz taką trochę bardziej defensywą grają tutaj.
Uderz to. O kur...
Czy powiesz mi, że bramka będzie stała za żart?
Nie zdążyłem. Ja pierdolę.
Scheiße.
Fajnie to chciałem bronić, ale to nie, nie było mowy o tym nawet. Patrz, co chciałem zrobić fajnego.
<coughs> Jeden mecz się uda, to drugi zero zero.
Kurde.
Gdybyś to trafił? O, byś miał chyba epic save'a.
Pomysł, pomysł fajny. Pomysł fajny.
Dobra. Jadzie.
Dobra, lecić. Bolek, leć tam.
No nie trafiłem tej powietrznej, dawno nie latałem. O chuju.
Ale by...
Nie wierzę!
A, spokojnie.
Pozdro sześćset. Bez, bez, jak, nie wiem, oni mają tak...
Ale tu bramkarz nie ma szans, bo to są wysokie piłki.
No wiem, wiem, ale o to chodzi, jakie oni mają strzały, co nie celne.
Nabija im się, kurwa. No bo oni strzelili te dwie, trzy bramki, teraz mają bramkarza po prostu i tyle, nie?
Weteran.
I teraz im już nie zależy na tym, tylko widzisz, druga, trzecia bramka wpadła przez to, że bramkarz stoi na bramce i po prostu uderzył.
No, najgorsze jest ten deseń to,
O jest.
Coś, coś.
że oni tak wysoko wieją to, że jest ci.
O ja.
Pyk.
Serio, prawie. Ja.
Tu, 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 tu.
Ostro.
No te rankedy takie są, takie rankedy są, nic nie poradzimy na to.
Ostro powiem. Ale szczerze, lubię się, wolę się jakby to powiedzieć pomęczyć tutaj, ale jednak nauka nie idzie w las, bo to...
Jadę.
No wiadomo, nie?
Co, się, co, co tu możemy zobaczyć, co oni robią? No zobacz, no kurde.
Kurwa, nie trafiłem.
Ja w poprzednim meczu po raz pierwszy w ogóle w Rockecie przeleciałem, tak? W meczu. Jeszcze trafiłem w piłkę.
Nie. Adam, możesz pochwalić się, że przeleciałeś.
Tak, przeleciałem kogoś w, <laughs> w Rockecie. Fajnie to wyglądało.
Boże, jak oni uderzają.
Boże.
Cyk, cyk. Bolek teraz walnął z dupala.
Adam twoje. Bo jednak nie.
O, co jest?
Boże, patrz, patrz, jest, jakby to trafił, to bym go zabił.
Tanas. Dobra, jak się odwróciłem.
Olek.
Podał, to by było fajnie.
Co to we dwoje już stoją w bramce?
A to można by podjechać, bo to nie jest problem.
O kurwa, czemu ty to wyjebałeś tak?
Sorry. Sorry, chciałem skręcić, ale nie pykło mi.
O, jakby mi tego nie zdjął. dziesięć sekund. Kurwa, nawet honorówki nie strzelimy.
Jeszcze mamy szansę? Dla nich.
No już nie ma co.
Nie, już nie strzelą, nie strzelą. Mamy szesnaście minut, jeszcze, jeszcze jeden na pewno zagramy. No, raz się wygrywa, raz się przegrywa. Takie rzeczy się nadal w Polsce dzieją. Nic tu nie poradzimy.
Zgadzam się.
Dostałem miód. O kurde, tysiąc.
Fajnie się bawisz.
Tysiąc, że weteran zrobił swoje im.
Hmm.
Yep.
Brawo.
Nie ma się co dziwić.
N.
Co my punktów żeśmy nam mieli? Nic nie mieliśmy prawie. No ale dobra, trudno, oby...
Tyle co...
No jo.
Tyle co ich ostatni.
Oby, oby teraz zagrać na zero z tyłu.
Mniej.
No w ostatnim to ja miałem lepiej.
Masakra, żar z nieba, w domach to jest tak nagrzane, że nie idzie wytrzymać bez wiatraka, ja już jestem cały spocony.
Płatki.
Jak sami widzicie pewnie na kamerce.
Może?
Co, co drzesz ryj tam?
Ten jeszcze się odzywa tam. Boże.
Dobra, jedź.
O ty skurwysynu.
Panowie, wyczuwam fajną
Płatki. Olek.
Nie, nie miałem nitra.
grę tutaj.
Dobra, dobra.
Boże, ktoś mi...
O jest, następni, kurwa! Nie toperze.
Adam.
O kurwa. Do dupy.
Ja pier...
O, sorry. Chciałem pod, podskoczyć nad nim.
Sorry, nie trafiłem.
Magnum do...
Co tak dziwnie? To tak on.
Do mnie dzwoni, poczekajcie.
Ja.
Ja. Ja pierdolę. O Boże. Jadę.
Ja też. I, i!
Bramka!
Patrz, patrz, patrz.
Ja pierdzielę, to trzeba mieć pecha życiowego.
Żebym wiedział, to by spadł inaczej. Adam, nie w naszym debilu.
No ale moja wina, że ode mnie odbija.
Miał być tak pięknie.
Uwaga. Tak jechał.
Adam, gdzieś mi się wjebał po prostu. Pod koło mi się wjebał.
Ja pierdolę, nie, nie stoję na bramce, nie dam, nie, nie umiem tym samochodem bronić.
To... Aha.
Ale wbił ty?
Ja nie, nie, nie stoję na bramce tym. To się nie nadaje, zobacz.
Magnum, Magnum się.
Ale zobacz, jak ja tu przejechałem.
O, sina.
Adam to twój brat.
No. Magnie.
Patrz Magnum. Jak, jak to się mówiło?
Ja pierdzielę.
Mówiło? O, fuck you, bitch.
O Boże.
No, leci.
Uuu, ale mocno.
Ole wyjął.
Taj, pol... Na piździe se polataj! To jest nie gra z takim lataniem, to się nie, to nie da się grać.
Kurwa, jak...
Polek. Patrz. Jak się odbije i teraz, teraz, teraz,
Co?
No, kurna.
teraz.
Bym do dupy te pozdrawiam.
Jeszcze nam wjebie. Jeden nitro. To jest najgorsza piła.
O, dobrze, obrona to podstawa. Cyk, cyk.
Kurwa, zmyłka, ja pierdolę.
O!
O, ale brama.
Serio? Nie mam pytań.
Tu już widać, jak to leci.
Zajebiste wybicie na...
Więcej rankedów nie gramy na odcinku, mówiłem, że to głupi pomysł.
Prawie to obroniłem.
Co tu z nami robią? Tu jeszcze trzeba trochę pograć, że można było z nimi grać.
Cicho, cicho tam.
Nie znasz. Dobrze, dobrze. Na wszystkie piłki.
Ta na twoja.
Uważaj.
Jednak mnie popchnął, to na pełno
Nice. Kubańce. Oni kurde mają na ten ten.
Oni grają całe dnie, staro, oni nie wychodzą.
No life, to są boty.
Tak, to są boty.
Life, life. Let's go, go, no.
Kolejny mecz, ja pierdzielę, co się dzieje. Ty z tymi jeszcze szybciej tracimy bramki niż z tamtymi.
No, na początku lepiej zagraliśmy, potem trochę nie wierzę.
Boże.
Jak on to zrobił? Ja też tak chcę grać.
Kurwa, że nitro miałem.
No tak, kur... To nie ma sensu nawet, jak żadnej górnej piłki nie idzie wygrać z nimi.
O Boże, serio? Polek.
O Boże. To jest...
Podanie.
Gdzieś to może odbije.
Wyjebał przed nosem.
Jeszcze kurwa.
Dziękuję. Nie wiem, jak on to zrobił, ale pozdrawiam go.
Panie! Kurwa, co żeś ty za... Tanas, co ty żeś za grę wziął?
Zobacz, jak można, jak można tak to zrobić?
Same to chciały. Sami cię chcieliście, no.
Ale ty to może na jakiś nas zapisałeś turniej, nie wiem, kurwa.
Cicho tam, cicho tam. No nie widzisz? To gdzie polska flaga tam jest w ogóle, czy nie? Bo tak patrzę tam. Jak na razie nic nie widzę.
Ja.
Ja piszę się minął.
Bolek, odegraj.
Patrz.
Ale fajne by to było.
Jeszcze raz, panowie, dobijamy. <laughs> Fajnie, fajnie na razie sobie podajemy.
Paki.
Nie wierzę gościa, no.
O Boże. <laughs> O, super.
Nie wierzę gościa, po prostu ten, ten I Live It to jest z Czarnobyla, no.
Nie, za... Są kurwa jakieś żarty, ty.
Boże.
Z Czarnobyla, ja w taką piłkę nie mogę trafić, bo jest za szybka. A oni, kurde, z kilometrowej robią to, co nie?
Olek.
A cię popchnąłem.
Adam. Ja.
Serio, wyjął. Nie.
Nie ma nikogo na bramie. Jest na...
Pięknie dla nas.
Dobra.
O Boże. Wybij to proszę.
Mogę. Miałem nitra, więc miałem trzeba przyspieszyć. No.
Pogrom.
Psie. Zobaczcie, co, co oni zrobili tutaj.
Ej, normalnie mi się odechciało gr grać w tą grę przez nich. To jest jakaś masakra, ty.
No, no bo takie coś, takie coś, gdy, wiesz, samochody.
Rozumiem, latać, latać, latanie, latać lataniem, ale...
Oni mają też te samochody i oni też dużo dają. Tak jak widzę, tak ty grasz tym samochodem, co nie?
No ale bez przesady. Nie da się, nie wiem jak, jaką kontrolę.
No, wiesz, grałbyś po tyle godzin, ile oni tym samochodem, o Jezus, to na pewno to ja pierdolę.
Mogę chyba.
Nie skomentuję, nie, myślałem, że to
No to już nie mam po co, a nie. Nie miałem po co tam jechać w ogóle, zobacz.
Dobra. Weź, stójmy najlepiej w miejscu.
Zobacz co on robi, ty! No jak tak można zrobić, ty?
fajnie.
Nie wiem. Nie wiem. Sam jesteś bicz.
Cicho, cicho.
Skąd ty żeś się, chłopie, wziął?
Boże, nie wierzę w tego Boże.
Strzelmy kurwa honorówkę. Dzisiaj dwie bramki tylko.
A, strzel sobie chyba z nim.
Boże, dobra, on już leci.
Pierd.
Bolek.
Nie mam pytań, no ale ta piłka nie, nie może dojść do...
Bramka.
Serio?
Number osiem.
To my wczoraj z Adamem dwanaście zero kogoś rozgromiliśmy i tak mówię, kurwa, chyba nigdy nie będzie takiej sytuacji, żeby ktoś nas rozwalił.
Nie no, dwanaście zero, cztery bramki w minutę.
No, my zrobiliśmy trzy bramki w dwadzieścia pięć sekund, także...
Będziemy robić wszystko. Wiem. Ale nie no, gramy trochę lepiej niż tamci, więc
Nie wiem.
Gramy do końca i tyle.
walczymy, walczymy. I tyle.
Nie tam nawet, człowieku, jak chcesz polecieć.
Jest wreszcie jakieś wybicie, kurde. Punkty za chociaż uderzenie w piłkę.
Jak mnie wypchnął, ty chamsko.
Kurwa, co bym miał bramę? Poczekaj, będzie leciał.
Ej, Bolek.
Co?
Chciałem w gościa wjechać, on se podskoczył normalnie, tak o. Normalnie, patrz.
Bramka, piękna bramka.
Zajebiście Tanas, zajebiście Tanas. Nareszcie.
Pięknie Tanas, kolejna bramka, pięknie.
Asysta chociaż.
Brawo Tanas. Nie wiem, piszcie, czy wy chcecie oglądać takie mecze?
Uj.
Takie, że naprawdę tu się w chuj dzieje. To jest masakra, często będziemy przegrywać. No jak na razie.
Ale, ale się dzieje.
Ale się dzieje, czy normalnie gramy sobie takie zwykłe mecze, gdzie dostaniemy taki semi-pro, czy coś tam, ty, tam koleś napisał...
Cicho, cicho,
O jest, serio.
Bramka. Nie wiem, jak oni to robią. Totalnie nie wiem.
Fajnie się bawicie.
Zobacz, po osiemset, ja pierdolę, po sześćset punktów ten osiemset.
Najlepsze jak gościu chciałem w niego wjechać, on se podskoczył, kurwa, ja. Pozdro.
Koleś żyje dwa lata w Czarnobylu, to nie ma się co dziwić.
No niby. Naćpany tam codziennie.
Jeszcze lagi na koniec, co tu się zadziało, drodzy państwo? Jak długo w Polsce będą działy się takie rzeczy? A, wygrałem pierwszą piłkę, kurwa!
To w powietrzu. <laughs> Teraz chciałem się pobawić.
Ja chciałem mu powietrze zabrać.
<laughs> Jak oni
Ja się pojebał na plecy. O Boże, Bolek. O Boże, to.
widzieliście mnie w powietrzu? Też się chcę pobawić.
Trzymajcie do końca.
Wyjebać ich, do burdażu wszystkich. Jedź, pusta.
Adam? Adam, akcja, Adam?
Nie zdążę, nie zdążę, w powietrzu mnie zatrzymało.
To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Ja czekam na wasze komentarze i wy mi tam napiszecie, co, co robimy, bo to jest jakaś masakracja. Tyle wam powiem, ja wam dziękuję serdecznie za uwagę. Do kolejnego odcineczka. Na razie trzymajcie się, cześć, Tanas, szukaj kolejny mecz.